Masz firmę w Niemczech? To chodź, zaproszę Cię na nowiutki portal dla właśnie firm, żeby się reklamować i siebie, i swoje usługi. Siemanko, popatrz, zrobiłem taki portal. Mam słaby internet, ale to tak. Nasze firmy kropka p l. Na razie są tutaj mm, tylko takie przykładowe, testowe firmy dodane, jeszcze nieprawdziwe. Już się parę osób zgłosiło, już tam mamy pozapisywanych, będę dodawał dzisiaj albo jutro. Teraz pierwsze, nie wiem, pięćdziesiąt, może dwieście osób, które się będzie dodawało, kompletnie za darmo może się dodawać. W niedzielę albo przyszłą niedzielę będę ruszał też mocniej z marketingiem i z reklamowaniem. Jak Ty się możesz dodać? Wchodzisz na nasze firmy kropka de, prosta sprawa. Klikasz sobie tutaj, mój drogi przyjacielu, i potem dodaj firmę. I patrz na to, dodaj swoją firmę, wypełnij formularz poniżej, a my dodamy Twoją firmę do katalogu. My to ja. <laughs> Wpis free, zero euro. Dodanie w dwadzieścia cztery godziny. Z reguły mi się powinno udawać. I dotrzyj do klientów. No po to to jest. Patrz, jaki wypasiony formularz zrobiłem, kolego, koleżanko, zapraszam, zapraszam. Nasze firmy. No i po kolei wpisujesz nazwa firmy, yy, te wszystkie informacje tutaj musisz ładnie pouzupełniać. Wiadomo, zgoda, RODO. O, tu muszę poprawić, bo to trochę brzydko wygląda. Więc klikasz na końcu ptaszka, dajesz wyślij zgłoszenie. Ja to dostaję i już wkrótce będziesz mógł się cieszyć swoją wizytówką tutaj u nas. Raz, dwa, dodam tam też wizytówki z Google, więc jeżeli już masz, będziemy mogli je połączyć. Jeżeli jeszcze nie masz wizytówki Google'a, chciałbyś mieć, żeby, wiesz, jak najlepiej Twoją firmę reklamować, to mamy też taką usługę. Zapraszam, pozdrawiam.